Mecenasem odcinka jest pomoc informatyczna kropka p l. Wydawnictwo Czuwaj przedstawia słuchowisko stworzone na podstawie powieści Romana Dmowskiego, napisanej pod pseudonimem Kazimierz Wybranowski, pod tytułem Dziedzictwo.
Czuwaj.
Montaż i efekty akustyczne Marek Miśko. Muzyka wykorzystana podczas tej produkcji Art List. Rozdział trzydziesty drugi. Koło południa Twardowski zajechał do swego warszawskiego mieszkania. Z pewnym zdziwieniem dowiedział się od Michała, że o dziewiątej rano zapytywał o niego telefonicznie profesor Paloma Oldenhuis. Jeszcze więcej się zdziwił, gdy usłyszał dalszy ciąg raportu. Pan profesor zapowiedział, że zadzwoni drugi raz podczas śniadania koło drugiej, bo pan pewnie przyjedzie. O dziewiątej rano sam jeszcze nie wiedział, że będzie dziś w mieście. Skądże mógł wiedzieć o tem holenderski profesor? A, domyślił się, że śmierć Kulmera ściągnie go do Warszawy. Pewnie chce mówić o czymś w związku z tą sprawą. Ciekawa rzecz, co powie. Kazał sobie przygotować śniadanie na pierwszą i zadzwonił do starego Grzybowskiego. Umówił się, że będzie u niego o trzeciej i że pół do czwartej Grzybowski ściągnie kilku przyjaciół, po czym wsiadł w samochód i pojechał do redakcji dziennika, który go rano wprawił w taką wściekłość. Redaktor, dotychczas ogromnie przyjacielski i okazujący Twardowskiemu zrozumiały respekt, przyjął go zimno, z widocznym zakłopotaniem. Zaczął od tego, że jest niezmiernie zajęty, że ma bardzo pilną robotę, a zaraz potem wyraził żal, że Twardowski niepotrzebnie przyszedł do redakcji, że wolałby sam przyjść do jego mieszkania. Jedno z drugiem nie bardzo się kleiło. Niewiele mam czasu, rzekł Twardowski. Przyjechałem do Warszawy na kilka godzin. Czytałem dziś rano na wsi wspomnienie o Kulmerze w waszym piśmie i chciałbym, żeby mi pan wytłumaczył, co podyktowało panom ten penegiryk. Zastanawia mnie, jak on się godzi ze stanowiskiem pisma, które walczyło z tym łotrem.
Proszę pana, odparł sucho redaktor. Myśmy prowadzili walkę piórem, ale nie chcemy mieć nic wspólnego z morderstwem. A któż żąda od panów, żebyście cokolwiek mieli z nim wspólnego? Zamiast odpowiedzi redaktor widocznie zdenerwowany mówił. Gdybyśmy byli przypuszczali, że tak to się skończy, nigdy byśmy tej walki nie zaczynali. Dziś położenie nasze jest bardzo niebezpieczne. Boicie się, że policja będzie w was widziała morderców Kulmera? Nie o to chodzi. To nam nie grozi. Ale sam pan mówił przecież, że Kulmer ma za sobą potężną organizację. Oni się będą mścili. Na was? Na tych, którzy są na widowni, a nie na tych, którzy się ukrywają. I co, żeby przebłagać mścicieli Kalmera, wypisaliście tyle obrzydliwych kłamstw? Żeby odgrodzić się od ludzi, proszę pana, którzy wojują nie naszą bronią. Nie było innego sposobu? Mniej ubliżającego pismu? Mniej poniżającego? Redaktor zbladł. Głos mu zaczął drżeć w krtani. Proszę pana, ja dłużej z panem mówić nie mogę. Jestem odpowiedzialny za pismo i robię, co uważam za potrzebne do zabezpieczenia swej skóry. Żegnam pana, panie redaktorze. Z tej rozmowy, z jej treści i tonu Twardowski wyciągnął kilka wniosków. Redakcja jest w panicznym strachu, uważają jego wizyty za niepożądane, mogące ściągnąć na nich niebezpieczeństwo i widzą w nim sprawcę śmierci Kulmera. Podczas śniadania zadzwonił profesor Oldenhuis. Prosił, żeby Twardowski bez zobaczenia się z nim nie wyjeżdżał z Warszawy i przyrzekł przyjść o piątej. Po śniadaniu Twardowski poszedł do Grzybowskiego. Starzec, witając się z nim, uścisnął mu rękę długo i mocno. Dawno pan przyjechał? Dziś w południe. To pan jeszcze nie wie, co tu się dzieje. Cała Warszawa się trzęsie. Ogromne wrażenie zrobiło sprzątnięcie tego łajdaka. Ale ludzie dzisiejsi nie bardzo umieją się oburzać. Są dość <laughs> otrzaskani. Głównie ich obchodzi, jacy to są sprawcy zabójstwa i jakie są ich motywy. Kursuje teraz cały szereg teorii. O, ciekawym bardzo. Według jednej zabili go bolszewicy rosyjscy jako wybitnego wroga Sowietów. Inni uważają, że były u niego złożone papiery generała Podolskiego. Ci, których te akta kompromitowały, żądali ich wydania, a gdy odmówił, zamordowali go i archiwum zabrali. Jeszcze inni mówią, że posiadał nici spisku Ukraińców i Niemców przeciw Polsce i został uprzątnięty przez ich agentów. Zabawnie się tego wszystkiego słucha, gdy się wie, kto to był pan Kalmer.
A cóż policja? O, przede wszystkim na policję ludzie wygadują. W biały dzień w środku miasta zamordowano dwóch ludzi i sprawcy bezkarnie zbiegli. Ona zaś sama łamie sobie głowę nad zagadkami, których nie umie rozwiązać. Służący Kalmera na chwilę przed swoją śmiercią alarmował telefonicznie policję i mówił, że poznał zabójcę. O tymczasem zeznania kucharki i pokojówki wskazywałyby raczej, że był wspólnikiem zabójców. Pierwszej przeszkodził wyjść wcześnie na miasto po zakupy, także poszła dopiero po dziesiątej. Drugą zaś wyprawił z całą listą sprawunków do załatwienia. O, widocznie mu zależało na tem, żeby w chwili zabójstwa żadnej z nich nie było w domu. A zabójca zdaniem policji był tylko jeden i załatwił się z dwoma ludźmi w sposób świadczący o niezwykłej sile fizycznej. To też w jego poszukiwaniu zwrócono uwagę na sferę zawodowych bokserów. Grzybowski był widocznie tem wszystkim bardzo podniecony. Byłem w redakcji, rzekł krótko Twardowski. O, zrobili świństwo z tym artykułem o Kulmerze. Zauważył Grzybowski jak zwykle bezceremonialny. Wiedziałem, że nie są bohaterami, ale nie myślałem, że to tacy tchórze. Swoją drogą, gdyby to było, nie spadło na nich tak nieoczekiwanie. Gdyby byli do tego choć trochę przygotowani, na pewno nie zareagowaliby w tak idiotyczny sposób. Twardowski uśmiechnął się. Zdaje się, że pan mi przypisuje zasługę uprzątnięcia Kalmera ze świata. Grzybowski szeroko otworzył oczy. Widać było, że nie miał w tym względzie żadnej wątpliwości. Nie, panie, nie mam powołania na mordercę. Załatwienie się na tej drodze nawet z takimi łotrami jak Kalmer nie zgadza się z memi instynktami, ani memi zasadami etycznymi, ani z memi poglądami na potrzeby cywilizowanego społeczeństwa. Zresztą gdybym wszedł kiedykolwiek na tę drogę w walce o sprawę, której służę, uważałbym za konieczne przede wszystkim zrobić to, co pan powiedział, mianowicie przygotować swych towarzyszy walki, żeby się umieli należycie zachować. Więc któż zabił Kalmera? Zapytał Grzybowski. Nie wiem. Mam tylko przypuszczenie, ale rozumie pan, że w tej właśnie sprawie nie powinno się przypuszczeń wypowiadać. Zaczęli się schodzić zaproszeni przyjaciele, znoszący wiadomości o tem, co mówią na mieście i co wiedzą od policji. Nie przybyło nic istotnie nowego. Gdy się zeszli wszyscy, głos zabrał gospodarz. Wczoraj wieczór, proszę panów, rozmawialiśmy tu o zabójstwie Kulmera w związku z walką, którąśmy z nim prowadzili. Otóż dziś uważam sobie za obowiązek stwierdzić, że to zabójstwo żadnego związku z naszą walką nie ma. Wszyscy ze zdziwieniem spojrzeli na Twardowskiego. Dla wszystkich tu obecnych, nawet dla pana Twardowskiego, który wielce musiał się stykać z tym łajdakiem, śmierć jego jest całkowitą niespodzianką. Zasłużył się nam i całemu społeczeństwu ktoś nieznany, ktoś, kto miał z nim widocznie swoje porachunki.
To, co mówię, jest bezsprzeczną prawdą. Grzybowski widocznie zawiadamiał obecnych w jak najbardziej przekonywający sposób, że się dotychczas mylili. Widać też było po twarzach, że ich przekonał. Mam pewne dane, rzekł jeden z obecnych, że grabarze nas o to posądzają. Przytoczył kilka rozmów, które do niego doszły. To może nie jest źle, zauważył Twardowski. Rzuci na nich postrach, a ten zawsze jest czynnikiem dezorganizującym, zwłaszcza w sferze nieodznaczającej się bohaterstwem. Ale gorzej jest, gdy śmierć naszego wroga wywołuje panikę wśród naszych ludzi. Panikę? Jak to panikę? Jak, jaka panika w ogóle? Kto panikuje? Coś słyszeliście o tym? Ktoś panikował z naszego środowiska? No nie do wiary. A czegóż innego dowodził artykuł o Kulmerze w naszym piśmie? O, proszę pana, nasi ludzie są oburzeni na ten artykuł. Ale ukazał się on w naszym piśmie. Artykuł ten jest wyrazem nikczemnego tchórzostwa, które w strachu o swą skórę szerzy szkodliwe kłamstwa. I jest przytem samobójczy, bo rozzuchwala przeciwnika. Mówiono mi, rzekł Piętka znajdujący się wśród obecnych, że gdy wiadomości o zabójstwie Kalmera przyszły do redakcji, redaktor zawołał: teraz nas zaczną mordować. Twardowski spojrzał na gospodarza. O, piękna redakcja! Tak, mówił gryząc się w wargę Grzybowski. Pewnie nie on jeden tak zareagował. Moim zdaniem, rzekł Twardowski, on tym jednym artykułem dowiódł, że jest niemożliwy na swem stanowisku. Trzeba znaleźć kogoś innego. O, to zdolny dziennikarz, bronił redaktora Grzybowski. A przytem porządny człowiek i dobry Polak. Nie można być dobrym Polakiem, gdy się jest takim tchórzem, twierdził z zawziętością Twardowski. Jak może polskie sumienie człowiekowi pozwolić na takie zatruwanie kłamstwami swego społeczeństwa dla ratowania swej osoby? Przez usta Twardowskiego przemawiał ścisły umysł i konsekwencja moralna człowieka zachodniego. Dziwna rzecz. Ten człowiek wykazywał zawsze ogromną odwagę swoich przekonań. Ale na papierze! Zawołał Twardowski. W polemikach nie pociągających za sobą żadnych nieprzyjemnych następstw. W moich oczach to nie jest człowiek uczciwy. On nie ma poczucia odpowiedzialności za to, co pisze. A w każdym razie to poczucie opuszcza go pod wpływem strachu. Ja mu ufać dalej nie mogę i nie mogę nadal mieć stosunków z pismem, na którego czele on stoi. Wyszedł od Grzybowskiego, otrzymawszy zapewnienie, że w krótkim czasie postarają się o innego redaktora. Widział wszakże, iż robią to tylko dla niego, dla człowieka, który dziennik zasilał swemi pieniędzmi, ale z drugiej strony też wiedział, że uznaliby oburzający artykuł za chwilowe poślizgnięcie się i w krótkim czasie zapomnieliby go autorowi. Gniewało go to i martwiło.
Przecież ten człowiek postąpił tak, jak dowódca oddziału na wojnie, który haniebnie stchórzył, zrejterował i otworzył nieprzyjacielowi drogę do okrążenia armii. Może oni i tamtego nie zasądziliby i nawet nie odebraliby mu dowództwa. Czyż z takimi ludźmi można iść do zwycięstwa? Nawet i ten Grzybowski, no człowiek niepospolity, a jednak i on nie był konsekwentny, nie miał odwagi wyciągnięcia wniosku z oburzającego postępku redaktora. To wszystko są niedojrzałe charaktery. A okazuje się, że nawet najwybitniejsi ludzie są w tym społeczeństwie trochę dziećmi. Jeszcze niedawno może by to go zniechęciło. Może by sobie powiedział, że lepiej rzucić wszystko, co tu rozpoczął, wyjechać z Polski i wrócić do dawnej pracy. Dziś jednak czuł się z tym wszystkim tak mocno związany, że mu podobne wnioski do głowy nawet nie przychodziły. Wrócił do mieszkania przed piątą i czekał wizyty holenderskiego profesora w humorze nie bardzo odpowiednim do przyjmowania gości. Z czymże ta kanalia znów przychodzi? Zapytywał siebie. Rozległ się dzwonek do drzwi. O, jestem pod wrażeniem śmierci Kulmera, odrzekł Oldenhuis, siadając we wskazanym mu fotelu. No chyba niezbyt ciężkim, zważywszy to, co pan o niem ostatnim razem mówił. Zauważył nieuprzejmie Twardowski, którego zły humor nie opuszczał. Profesor bystro na nie spojrzał. Twardowskiego tknęło, że mimo woli ugodził go w jakiś słaby punkt. Zanotował to sobie w myśli. Tak, dla nas to nie jest cios. Ten człowiek i tak już był nam niepotrzebny. Nawet zawadzał, dodał Twardowski, idąc dalej w tym samym kierunku, ciekawy, co z tego wyniknie. Oldenhuis zrobił mimowolny ruch niespokojny. Władze, zdaje się, jeszcze nie wpadły na trop winowajców. Ale to chyba nie będzie trudne. Czy pan wie, kto zamordował? Zapytał raptem. A pan wie? Odpowiedział pytaniem Twardowski. Ku jego zdziwieniu profesor odpowiedział śmiało. Wiem. A to ciekawe. I dlatego przyszedłem pomówić z panem. No to słucham. Kalmera i jego służącego zamordował pański służący. Grzegorz, znany z niezwykłej siły fizycznej. Twardowski był jak piorunem rażony. Strach go ogarnął o biednego Grzegorza. Umiał wszakże panować nad sobą i tego nie okazał. Nie wiem, skąd pan ma tę wiadomość i nie wierzę w jej prawdziwość. Zauważę tylko, że Grzegorz wprawdzie był moim służącym, ale nim już od pewnego czasu nie jest. Moja wiadomość jest pewna. Co zaś do pańskiej uwagi, to przecie można formalnie rozstać się ze służącym, gdy mu się powierza inną robotę. Zdaje się, Rzekł uśmiechając się ironicznie Twardowski, iż pan przyszedł tu powiedzieć mi, że to ja zamordowałem pańskiego eks-przyjaciela. Nie, tylko przyszedłem ostrzec pana, że panu grozi wielkie niebezpieczeństwo. Mam dla pana życzliwość i boję się o pana. Próbuję myśleć tak, jak myśli w podobnych wypadkach policja. Zwłaszcza, że policja może znaleźć pomoc ze strony nieżyczliwej panu. To znaczy ze strony pańskiej organizacji. No, przypuśćmy, że tak. Cóż pan wtedy zrobi? Hmm. No, będę w głupim położeniu. Łagodnie pan to określa. Nie zwykłem rzeczy tragizować. A tym razem sama rzecz przedstawia się już tragicznie. Cóż by pan zrobił na moim miejscu? Postarałbym się, żeby ci, którzy mi są nieżyczliwi, stali się życzliwi. Czy to możliwe? Wskazałem panu drogę do tego w poprzedniej rozmowie. Aha, pomyślał Twardowski. Znaleźli nareszcie sposób szantażowania mnie. Sądzą, że już mnie mają. Postanowił zabawić się w cynizm. Wie pan, że sporo zastanawiałem się po naszej ostatniej rozmowie. I do jakich wniosków pan doszedł? I powiedziałem sobie, że gdybym się nawet zdecydował pójść wskazaną przez pana drogą, to to, co mi pan zaproponował, jest dla mnie za mało. Za mało? Zapytał zdziwiony profesor. Nazwijmy rzeczy po imieniu. Cóż to jest Związek Uczynnych Grabarzy? Powie pan, wielka, potężna organizacja szeregująca miliony ludzi na całym świecie. No dobrze, ale czy ci ludzie wiedzą, po co istnieją, jakiemu celowi służą, kto nimi kieruje? Nie rozumiem, co pan chce przez to powiedzieć. A chcę powiedzieć przez to, że cały Związek Grabarzy jest tylko biernym narzędziem w rękach innej organizacji. A pan jest w błędzie. Nie, panie. Ja to wiem na pewno. Dzięki moim sumiennym studiom wiem o wiele więcej niż pan myśli. Otóż gdybym miał wejść na wskazaną przez pana drogę, to wstąpiłbym do tamtej organizacji, bo ja lubię sam kierować i mam swoje cele, dla których chciałbym organizację zużytkować. O, postawił pan rzecz tak nierealnie, że właściwie nie ma możliwości mówienia dalej. Ale niech mi pan powie, jakie są pańskie cele. Może panu dowiodę, że godzą się one z celami naszej organizacji. Wątpię, żeby je pan zrozumiał. To są cele nasze. Polskie. A czyż cele polskie, jak pan to rozumie, nie godzą się z ogólnoludzkimi? Panie Oldenhuis, nie żartujmy. Jesteśmy obaj ludźmi na tym poziomie, że nie powinniśmy bawić siebie głupstwami wymyślonymi dla gawiedzi.
Pan dobrze rozumie, co ja myślę. Taki mądry człowiek jak pan zna z pewnością istotną wartość tak zwanych celów ogólnoludzkich. Pan wie dokładnie tak samo jak ja, że ta cała historia cywilizacji od najdawniejszych do dzisiejszych czasów to historia poszczególnych społeczeństw ludzkich, ich pracy dla swoich celów, ich walk o swoje cele. I sądzę, że nikt tak sobie nie drwi w głębi duszy z celów ogólnoludzkich jak pan właśnie. O, pan mnie obraża. Ja mówię panu komplementy. To świadczy o wysokiej inteligencji pańskiej i panu podobnych, że pod wezwaniem celów ogólnoludzkich umiecie zaprząc miliony do służenia celom waszym. Mówiłem panu, że mógłbym należeć tylko do tamtej organizacji, kierującej tymi milionami, ale ja wiem, że tam są tylko ludzie wasi, waszej wybranej rasy. O, bardzo interesujące są pańskie poglądy, ale myśmy zanadto odbiegli od przedmiotu. Mówiliśmy o pańskim położeniu w sprawie zabójstwa Kalmera. To prawda. Czy pan pozwoli, żebyśmy mówili i o pańskiem? O mojem? Tak. A cóż ja z tą sprawą mogę mieć wspólnego? No zaraz zobaczymy. Pan powiada, że zabójcą jest mój dawny służący, Grzegorz. I że to pan wie na pewno. Otóż ja nie wiem, kto jest zabójcą i robię tylko domysły. Pan zaś wie na pewno. Jak to się stało? My wszystko wiemy. Znów frazes dla gawiedzi. Proszę dać już spokój. Zapomina pan, że rozmawia z człowiekiem, który was zna wcale nieźle. No i do czego pan zmierza? Zaraz panu powiem. Ja nie wiem wszystkiego, ale wiem trochę faktów, z których umiem wyciągnąć wnioski. Kalmer narobił wam wiele kłopotów. Przede wszystkim przez swój szwindel skompromitował dla was ważnego człowieka, który się nazywa dziś Sir Joseph Turner i jest jeszcze mniej Anglikiem niż pan Holendrem. Kulmer więc zasłużył na ciężką karę i stał się dla was niewygodnym. Postanowiono się z nim załatwić i w tym celu pana tutaj przysłano. Kilkukrotnie wzywał pan do siebie do hotelu jego służącego. I coś wiele więcej niż służącego. Mądrego Jakuba. Naradzał się pan z nim, jak się pozbyć Kulmera. Wreszcie Jakub wynalazł zabójcę. Był to genialny wynalazek. Kto nim był, wiedzieliście tylko wy dwaj. Dziś wie tylko pan. Pierwszym człowiekiem, któremu pan to powiedział, jestem ja. Otóż niech pan sobie dobrze zapamięta moje słowa. Jeżeli ktoś inny poza mną się o tem dowie, ja się zajmę tem, żeby pańskie położenie w tej sprawie stało się bardzo trudne. Nie żądam od pana żadnego oświadczenia. I zdaje się, żeśmy rozmowę zakończyli. Powstał. I profesor zrobił to samo. Jeszcze jedno. W posiadaniu pańskiem są pewne dokumenty, które stryj pański ośmielił się... Stop! Krzyknął Twardowski. Profesor zamilkł przestraszony. Twardowski uśmiechnął się i rzekł uprzejmym tonem. Chciałem pana uchronić od nieprzyjemności, na którą by się pan naraził, gdyby pan powiedział coś obrażającego pamięć mego zmarłego stryja.
Te dokumenty są moją własnością. Mój stryj przywłaszczył je sobie tym samym prawem, jakim wy usiłowaliście przywłaszczyć sobie jego osobę i jego sumienie. Są one dowodem waszej zbrodni i jako takie są bronią w mem ręku. I proszę sobie zapamiętać, że nie myślę się ich pozbywać i radzę panom pożegnać się z nadzieją ich odzyskania. Profesor wbił w niego oczy szkliste, mordercze. Panie Twardowski, pan gra w bardzo niebezpieczną grę. Ale interesującą, prawda? Prawda, panie Oldenhuis? Ten nic nie odpowiedział i wyszedł. Twardowski kazał powiedzieć Markowi, że za pięć minut jedzie do Turowa. Rozmowa z holenderskim profesorem poprawiła mu humor. Wracał do domu w znacznie lepszym usposobieniu niż z niego wyjeżdżał. Tylko męczyła go myśl o dokumentach, które mu Oldenhuis przypomniał. Co się z nimi stać mogło? Jakby mu się przydały? Zastał w holu domu Turowskiego obie panie i księdza Rybarzewskiego, czekających nań z obiadem, na który spóźnił się blisko godzinę. Poczciwy proboszcz w jego nieobecności towarzyszył zaniepokojonym kobietom cały dzień z krótkimi przerwami. Siedli natychmiast do stołu. Co cię tak zatrzymało? Myślałam, że już dziś nie wrócisz. Miałem trzy ważne rzeczy do załatwienia. Położyć koniec wychwalania zbrodniarzy w piśmie, które jest mi bliskie. Zawiadomić ludzi, że to nie ja zabiłem Kalmera, wreszcie tak rzeczy urządzić, żeby władze nie wykryły zabójcy. Przy ostatnim zdaniu zauważył niespokojne poruszenie się księdza. Patrząc na niego, kończył. Myślę sobie, że wszystkie trzy udało mi się załatwić pomyślnie. Nie mogę sobie wyobrazić, jak, jak pan tę trzecią sprawę mógł załatwić. Tymczasem to moja tajemnica. Swym humorem ożywił wszystkich. Pod koniec obiadu skinął na Antoniego i wkrótce zjawiła się butelka węgrzyna. Proszę i panie, o wypicie tym razem. Wzniosę toast. Gdy nalano kieliszki, podniósł swój ze słowami. Oby ten biedny człowiek, który uwolnił świat od jednego z najnikczemniejszych łotrów, nie zapłacił za to zbyt ciężko. Niech go Bóg ma w swej opiece. Ksiądz Rybarzewski chwilę się zawahał. Wreszcie rzekł. To mi wolno. Wszakże największych nawet grzeszników trzeba polecać opiece boskiej. Zwrócił swój kieliszek ku Twardowskiemu i do dna go wychylił. Po wyjeździe proboszcza i udaniu się pani Czarnkowskiej na spoczynek, Wanda zapytała narzeczonego. Słuchaj, wy z proboszczem wiecie, kto zabił Kalmera. To jest, kochanie, pytanie, nad którym radzę ci się nie zastanawiać. Powinno ci wystarczyć, że nie będzie wykryty. Więc ty nawet taką rzecz możesz zrobić? I jak ja mam się ciebie nie bać?
Następnego dnia po południu siedzieli oboje w holu, przeglądając ranne gazety, świeżo przywiezione z poczty. Twardowski w kronice miejscowej spostrzegł notatkę. Znany uczony profesor R. Paloma Oldenhuis, zebrawszy u nas potrzebne mu dane w sprawie mniejszości narodowych, dziś opuszcza nasze miasto i wyjeżdża za granicę. Podniósł oczy od gazety i spotkał się z wpatrzonymi weń oczyma Wandy. Teraz na pewno już mogę powiedzieć, że zabójca Kulmera nie będzie wykryty. Poszedł do siebie na górę, a dziewczyna rzuciła się na gazetę, która pozostała na stole otwarta na tej kolumnie, którą czytał. Przeszukała całą kolumnę, ale nie znalazła nic, co miałoby jakikolwiek związek z zabójstwem Kalmera. Był to kolejny rozdział słuchowiska stworzonego na podstawie powieści Romana Dmowskiego pod tytułem Dziedzictwo. Montaż, efekty akustyczne, udźwiękowienie i użyczenie głosu Marek Miśko. Mecenasem odcinka jest pomoc informatyczna kropka p l. Jeżeli spodobała Ci się ta produkcja, możesz wesprzeć jej autora, zostawiając niewielki datek. Kliknij przycisk Wesprzyj pod filmem lub zajrzyj do pierwszego komentarza. Zapraszamy na misko czuwaj kropka p l, gdzie znajdą Państwo nasze najnowsze, piękne wydanie powieści Dziedzictwo Romana Dmowskiego. Okładka książki jest zrobiona z materiału Soft Touch z dwiema zakładkami dodającymi elegancji. Dodatkowo każdy egzemplarz został udekorowany wykonaną z wosku lakowego pieczęcią. Ręczne wykonanie przeze mnie i przez Monikę sprawia, że nie ma dwóch takich samych pieczęci. Typografia druku została wykonana za pomocą czcionki z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego, czyli z czasu, gdy Dziedzictwo wydano po raz pierwszy. W sklepie znajdziecie również portrety Romana Dmowskiego w formie A cztery i eleganckie, solidne i trwałe magnesy o charakterze patriotycznym i katolickim na lodówkę. Są one pokryte akrylową powłoką, która dodaje jeszcze większego animuszu. Każdy magnes jest pakowany w osobną folikę, zabezpieczającą przed zniszczeniem w czasie wysyłki. misko czuwaj kropka p l. Zapraszam do odwiedzin i zakupów w sklepie.